Dzisiejszy mini-maraton z Napoleona Total War na modyfikacji Great War, kampanią Cesarstwa Niemieckiego i soczystym wąsem Kaisera. Zaczniemy od drobnego plądrowania Estonii. Dokładnie tak. Splądrujemy sobie Estonię. E, nie mogę zniszczyć portu, w którym stoi, e, chciałem powiedzieć sowiecka flota, rosyjska flota. Ej, tu nawet nie ma co plądrować. A, tu jeszcze jest jakaś osada do plądrowania. E, Nie chcemy tego utrzymać, wiem, że Kaiserreichowo to powinno być nasze, ale no Kaiserreichowo chcemy striggerować. Nie wiem, chcę zobaczyć, czy uda się striggerować jakąś bolszewicką wojnę domową, czy coś takiego. Yy, witam wszystkich bardzo serdecznie, z nami Króliczka, przy łapkach w górze, soczystych komentarzach, zapraszam na Discord, zapraszam na Patronite, zapraszam na Twitch streama, zapraszam do soczystego Total Kriegu. Yy, krótkie przypomnienie, Hindenburg biega na plecach przeciwników i plądruje co się da. Rosja jest zbyt duża, żeby to utrzymać, a my mamy tutaj de facto tylko dwie armie. Jedna broni Prus i Polski przed, przed ruskimi, a druga armia Hindenburga plądruje i niszczy co się da. Tu mamy drobne problemy z flotą ruską, ale to zaraz ogarniemy. Mm, partyzantka francuska prawie na wymarciu, a właśnie. Eee, dobrze powiedzieliście, ej, tu jest całkiem coraz więcej jednostek tych, rodzajów jednostek mamy dostęp. To akurat jest spoko w tej modyfikacji, że jest dosłownie ogrom, ogrom różnych jednostek. I one czymś się naprawdę różnią, co jest fajne. Zaczniemy rekrutować tanią piechotę, żeby, bo ta armia i Rupert, koronowany ksiąciunio Bawarii, już od kilkunastu tur siedzi we Francji, znaczy w Paryżu i w sobie nic nie robi poza pilnowaniem spokoju. E, więc trzeba będzie go zabrać, bo nam się chłopak marnuje troszeczkę. E, południe Francji zabezpieczone. Mm, armia na Włochy przygotowana. Tutaj mamy kolejną armię i właśnie zaczniemy od bitwy z Włochami. Zobaczymy. Jeżeli Włosi będą tak samo przymulać jak, jak Francuzi czy... Jak Francuzi czy Rusy, to będę po prostu wycinał te bitwy, a być może włoski żołnierz to jednak coś tam potrafi. Dużo moździerzy, dużo piechoty, naklepiemy im. Myślę, że taka bitewka na początek odcinka, chyba że uciekną. Nie, chcą się bić. Jedna kawaleria, yy, trzy arty, moździerze i masa piech... O, co wy takie czapeczki macie? Co to jest? Berserkery, Accuracy sześćdziesiąt dwa, range dwieście. Nasza piechota, u, wy macie lepsze. Wy weapon rifle, a wy macie weapon rifle. Okej, okej, okej. Ciekawe, ciekawe. Dużo macie tych, dwa oddziały i tutaj jest coś innego. A jest, aha, bo są jegrzy. Eee, panie, dobra, totalny klik. O kurde, możemy te trencze pobudować. W sensie nie trencze, a te, te, te paliczki. Znaczy nie paliczki, no te takie okopy, takie, takie wały ziemne. To jeszcze nie są te okopy, które powinniśmy móc robić, ale spoko. To powinno pomóc przy ostrzale artylerii, a że my mamy przewagę ogniową, to chciałem ją z chęcią wykorzystać. Tylko pytać, czy wystarczy armię, żeby rozciągnąć się ładnie na linię frontu. No, powiedzmy, że styknie. Powiedzmy, że styknie. Dobra, myślę, że jesteśmy rozstawieni. Czy mamy wrogiego generała w zasięgu klasycznie? Mamy, schował się za drzewkiem. Byłaby wielka szkoda, jakbyś nagle dostał salwą z naszych, to są po cztery działa? Tak, to są po cztery działa, z naszych, z naszych pięknych dwudziestu dział.
Chcę, chcę, chcę zobaczyć, chcę zobaczyć, jak włoski gen... O, o, lecą. Psiu, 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 psiu. O Jezu, o Jezu, o Jezus. Zabiliśmy sześciu. Dobra, zabiliśmy czternastu. Oczywiście przeżył. Na nasze nieszczęście. I ty będziesz nas puszował. O kurde, dobra, bo ta włoska piechota nie jest aż taka słaba. Więc trzeba zmiękczyć mu obronę. <laughs> I cyk, prawie połowa oddziału od jednej salwy wyparowała. O Jezus, ale ta przewaga ogniowa masakruje. <laughs> Mam wrażenie, że powinniśmy więcej dział ładować do armii. Jeszcze więcej. O Jezus, ale to była dobra salwa. E, dobra, śmieszki śmieszkami. Daj te dwa oddziały arty, bo chciałem wyeliminować... Oj, nam teraz zniszczył jedno działo. E, wyeliminujemy tą artylerię. Mam nadzieję. To wtedy otworzymy sobie drogę do naszej kawalerii, żeby gdzieś tutaj po flankach pojeździła. Czy wy uciekacie? Tak, uciekają. <laughs> Włosi już uciekają. Biedne koniki. Oj, biedne koniki, ale ich dojedzie. Znaczy tu mamy jeden oddział piechoty, tu są drugi oddział piechoty, a tu jegrzy są schowani. Więc raczej nic złego nie powinno się wydarzyć. Oj, te szarże. Nie, poważnie muszę A I zupgrade'ować. Bo te szarże kawalerii nie wiadomo po co i na co są dziwne. Ale piękne zgrupowanie, walnij tu. Albo w tych stojących. Tutaj, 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 tu, tutaj walnij synek, tutaj, tutaj walnij synek. O tak, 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 tak. Piu, piu. <laughs> No dobra, no. Co mam powiedzieć? Dobra, dokończę tę bitwę sobie. Popatrzę, jak Włosi pięknie parują. Patrzę, jak Włosi pięknie parują i wracamy na mapę kampanii. O, ale to było piękne trafienie. O Jezus, ależ to było dobre trafienie. Rób mi tak jeszcze. O kurde, mo moździerze. To w nas strzelają te moździerze? Ale to napierdziela szybko. I dużo tego jest, ty, to jest osiem moździerzy. Dobrze, tu kawalerią jedziemy. Bardzo dobrze się składa, chodźcie żbiczki. A ty w naszą kawalerię celujesz w ogóle, okej. Ciekawe. Widzę, że nasza kawaleria jest pod ostrzałem. Dawaj, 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 dawaj. Ciekawe, czy dojedziecie. Bo by wielka szkoda, jakbyście nie dojechali. Weź w to od razu wjedź. A tu są dwa oddziały, o rany. Dawaj tu. Też sobie wyłącz, żebyście się nie pozabijali i chodź tutaj. No, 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 no. A Arta niech strzela w te najbardziej tu wysunięte oddziały, żeby przypadkiem nie chcieli uratować tych moździerzy. No, ale nie wiem, pierwszy oddział może nie dojechać, drugi raczej dojedzie, ale ten pierwszy, jak mu moralki siądą. No właśnie. No jeszcze trochę. Strasznie krótki czas przeładowania mają. Bardzo króciutki te moździerze. <laughs> Jak blisko muszą teraz strzelać. O, lecą pociski, widzicie? To już z tyłu wpadło. Dobra. Nice. Nice, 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 nice.
I co, pozwolisz mi tak po prostu sobie strzelać do twojej arty? To jest nasza kawaleria, proszę bardzo. Oni mają co, pistolety? Pistolety wyciągną. He, te pistoleciki. Cyk, cyk, cyk. Trafiliście coś? To Martę? Zabiliście zero. Naprawdę? sto pięćdziesiąt jeden ludzi strzeliliście z tych gównianych pistolecików i nic nie zabiliście? Nie chcę wjeżdżać, bo tu piechota idzie i ona się odwróci walnie salwą, to po kawalerii będzie. O, jednego zabiliście. Póki macie amunicję, strzelajcie z tych pistolecików.
Zabiliśmy ich generała, panie! Teraz muszą ulec!
Łatwiutko. Teraz muszą ulec. Włoska armia bez generała. Co, wycofujecie się? Gdzie oni w ogóle idą? Gdzie wy patatajacie, żbiczki? Bo mnie to bardzo ciekawi. Bardzo mnie to ciekawi. Ej, nawet te pistolety się rozstrzelały trochę. Chociaż nie wiem, czy arta tu rykoszetem nie trafiała, jak w generała celowałem. Yy, Luigi Carbonara. Mm, dobra, żbiczki kochane, wyłączcie sobie to. Myślę, że to jest moment, że możemy wjechać w nich. Zapraszam tu. I zapraszam tu. Najgorzej, ile ich tu jest? pięćdziesięciu siedmiu. Strzelaj gdzieś tutaj, może moralki im siądą, bo tu ile jest? Jedno działo, drugie. Są trzy oddziały dział. Celuj tu, żeby w kawalerii nie pozabijać. Ja nie wiem, czy oni nie próbują się wycofać, bo to jest mega dziwne, co już robi przeciwnik. No ale no, no jak jest, jakie jest. Odwróci się, żeby strzelić w nas, czy nie? Nie. Okej, odwracają się chyba.
Wkrótce odniesiemy chwalebne zwycięstwo.
Eee, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Do tyłu, ta, odwracają się, okej. Okej, spoko. Świetnie, sfokusuj ogień. Możesz na, na tym nawet sfokusować. Rozbiliśmy dwa oddziały arty, trzeci się nie ud... A tu jeszcze coś... <gasps> A tu są snajperzy ukryci w lesie, o kurde. Oho, doszli do naszych linii, dzielni Włosi. Ech, smutna bitwa. Nie straciliśmy praktycznie chyba nikogo. Nie, pięciu tu straciliśmy, poza artą i kawalerią, a nasza piechota dopiero teraz bierze udział w walce. Nawet, nawet a jego arta nie strzela w naszą piechotę, tylko napierdziela w naszą artę. I to tyle. No nie będę ukrywał, <laughs> że troszeczkę żenująca była ta... E, troszeczkę żenująca była ta... E, ta armia włoska. No działa, działa, wszystko po, po, porobił. Landwera ile pozabijało, wow, ja, ja w szoku jestem. Naprawdę w szoku jestem. Wy przeżyliście! Co? Dobij to! Dobij to! Serio, aż tyle ich przeżyło? sześćdziesiąt dwa, dobra, cyk, nice. Eee, I ta armia też na południe, na południe. I co? I znajomy końca tury? Myślę, że znajomy końca tury. Czekaj, flota się naprawia? A, flota jest ready in und fertig na desant do U K. Okej, okej. Potrzebujemy tylko armii. Potrzebujemy tylko armii. Pytanie, czy wy szybciej wrócicie? Czy wy szybciej wrócicie, czy... Czy Francja się uspokoi? Jakiś garnizon machniemy. Dobra, koniec tury.
O kurde, Paryż szturmują! Ta armia buntowników Paryż szturmuje. No dobra, żbiczki. Nie wiem, czemu armia buntowników to jest zawodowa francuska armia, chyba że to jest na zasadzie, że wszystko, co rozbiliśmy, pozbierało się do kupy i stworzyli jakąś armię z niedobitków dezerterów. No dobra. E, powiedz, że na automacie siądzie, proszę, dobra. Nawet nie są takie duże straty, a wy przeżyliście, bandyty. E, researcher kolejny. Czy mamy więcej jeszcze tych? Eee, Montpellier. A tu tak, mamy jeszcze jedno, no dobra. No to chodź tym researcherem do Montpellier. Do Montpellier. Rebelia. U, nice. Yy, duel, pojedynek. Chodź tutaj, zobaczymy. Po kolei. Yy, mamy agenta. Mamy kapitalistyczne reformy. Teraz będzie unifikacja. Nie wiem, co to robi. Plus jedno zadowolenia, plus półtora. Dobra, zaraz popatrzymy. Rebelia na Łotwie. O, Łotwa się zbuntowała. Nice. Oczywiście damy im wygrać. Mm, bo oni powinni być do nas przyjaźni jak najbardziej. Ważne, żeby Roscy tego nie mieli. Setna rocznica bitwy pod Waterloo. I teraz Brytyjczycy i Francuzi, którzy siedzą razem w okopie i tak patrzą na siebie. A nie, zapomniałem, Francji już nie ma, a Brytania siedzi na wyspie. Estonia się buntuje. Ciekawe, czy Estonia też się może wyzwolić. Tak, rebelia, rebelia. I powiem wam, że ten nasza, nasz plan z Hindenburgiem działa nadzwyczaj dobrze, bo patrzyłem, jak Ruscy wychodzą stąd i oni wszystko ciągną na wschód. Także jestem w szoku, jak dobrze ta nasza taktyka zadziałała. Yy, także nie wiem, czy nawet nie polecimy z małą kontrofensywą i spróbujemy zająć Wilno. I Wilno moglibyśmy spróbować już zająć dla siebie na stałe. Tak myślę. Bo to wygląda nadzwyczajnie dobrze. Widziałem po prostu, jak te gigantyczne armie ruskich idą na wschód. Także spróbujemy. Ej, pieniędzy nie ma. Czemu w tym kraju pieniędzy? A, już wiem, czemu pieniędzy w tym kraju nie ma. Yy, trzeba pozbyć się tej floty. Powiedz, że na automacie nie stracimy żadnego okrętu, bo tu bitwy na automacie. Czy my straciliśmy dwa statki? Naprawdę. Ech, to jest gówniana flota, nie chce mi się po prostu. Napraw to, bo tu handeli, handeli. Wpłyń tutaj tym statkiem i ta jedna flota musi zostać, żeby znowu nas nie odcięli od dochodu. Bo jednak boli, jednak pieniążek boli, boli pieniążek. Mogę podnieść na chwilę wam podateczki? O, tysiąc dwieście, a jeszcze troszeczkę? tysiąc dziewięćset. No dobra, niech będzie, niech będzie. Yy, czy ta armia, wy się nie odnawiacie, nie? Czy ta armia wyjaśni was? Cześć, dzień dobry. Piękne zwycięstwo. Okej. Paryż znowu się buntuje, ale jak wyłączymy podatki, dalej się buntuje. Ale jak wejdziemy armią i wyłączymy podatki, jej, szczęśliwy Paryż! Nareszcie! <laughs> Nareszcie szczęśliwy Paryż. Mogę coś zrekrutować? Jegrów, nie chcę jegrów. Nie chcę ani troszeczkę jegrów. Teraz tak, trzeba będzie to wszystko ponaprawiać. Zrekrutować większy garnizon. Powyciągać wszystkie bandyckie armie, które się szwendają tędy. Który jest lepszym generałem?
Kluk jest lepszym generałem. Dobra, to ciebie na razie wyciągamy. Będziesz szukał szczęścia. A tu jakieś jednostki idą. Spoko, może ci wykręcimy jakąś armię. Z Brukseli też można wyjść, jeszcze nie? Bruksela ma minus jeden. Padnie im to, cztery. Powinno spaść. Chyba. O... Dobra, zostaw jeden oddział piechoty. Dobra, siedźcie wszyscy na razie póki co. Mm, ty będziesz szukał szczęścia z nową armią. Ile tu mamy? Mamy jeden slocik. Jest, jest. Yy, wrzuć tu jegrów? Nie, piechota liniowa by się przydała. Dobra, i ty będziesz czyścił pozostałości armii francuskiej. Ty lecisz na północ. E, teraz tak, ty spróbuj zrobić zadymesy w, we Włoszech. Tu coś płonie. Nie stać mnie na naprawę. Dobra, a wy lecicie na północ do portu. Na północ do portów. Możecie jeszcze... O, zrobić tak. Okej. I wyciągnij was. W sumie tym jegrem możesz też wyciągnąć tą flotę stąd, okej? Ty, ja zrobiłem te statki handlowe, czy nie? Tu jest dreadnought. Gdzie ja te statki handlowe robiłem? Tu się robią statki handlowe. Okej, okej, okej. Jeszcze więcej pieniążków będzie. Ty, jakiś handel mi tu płynie. Czemu mi tu handel płynie? Jest jeszcze flota. Trzeba podobijać resztki floty francuskiej na, na Zatoce Biskajskiej? Właśnie, Zatoce Biskajskiej. Um, żeby mi nic tutaj nie pływało i nic nie kręciło, szpąciło. Widzę, że Hiszpania, Portugalia handluje z naszymi wrogami. I Hiszpania też. Nie godzi się. Ty, tu była mechanika trade embargo. Słuchaj. Czy ja mogę zażądać od ciebie trade embargo na Brytanię i Italię? W zamian dam ci military access i dam ci komunizmu trochę. Nie zgodzą się, Alfonso głupi. Głupi Alfonso. Ty, to nie jest ten Alfonso, co robi Civil War'a? To jest ten Alfonso, co robi Civil War'a, nie? To jest ten sam Alfonso? Czy inny Alfonso? Nie wiem. Weź mi tutaj zbadaj to. Tu za dwie tury, znaczy po jednej turze mamy to, to i Orlean cały czas płonie. Trzeba będzie uniwerek naprawić do końca. Tu gdzieś jakaś jeszcze, pamiętam, jedna armia weszła w te krzaki. I mi jej nie spotuje. Dobra, koniec tury. Pierwszy raz brytyjska flota ruszyła swoje cztery litery i wiecie, gdzie wpłynęli? Wpłynęli tu, gdzie budowałem sobie gdzie budowałem sobie stateczki handlowe. Także jest mi bardzo smutno z tego powodu. Rebelia w Estonii. Tu to jest Łotwa. Myślałem, że to będą dwa osobne kraje. My jesteśmy na wojnie? My jesteśmy na wojnie. Eee, my musimy się dogadać. Bo ja chcę, żebyście wy byli na wojnie z ruskimi, a nie z nami. Dobra, są nowe techy, nice. Eee, nowa nacja.
Niepodległość Irlandii? Co ty do mnie mówisz? Słuchaj, Irlandio, sprawa jest taka, że ja chcę mieć w tobie przyjaciela. Nie chcę ci tego. Yy, zawieszenie broni. Okej. Yy, handeli, handeli. Zgadzamy się. Po prostu nie chcę, żeby... A chcesz być moim protektorem? Nie. A chcesz być moim... Yy... Czekaj, a jak to w ogóle będzie działać? Bo ty jesteś sojusz pokoju. <laughs> Haha, bo to są... Okej, dobra. Wiem, jak to działa. Co to za armia i kto mi tu zagradza drogę? Hmm. To skoro mi zagradzacie drogę na Mińsk, no to pójdziemy na <laughs> Piotrogród. Pójdziemy sobie tędy. Cześć, dzień dobry. Okej, ważne, żeby Ruscy tego nie mieli. Tu staniemy sobie, cyk, zablokujemy im przejście. Dzień dobry. Kolejny Radko Dmitriew. Szalom. Ruska armia się pojawiła, ruska flota też płynie. Okej, trzeba mieć to na uwadze. O, i naprawiły się porty handlowe i pieniążki się kręcą. Bardzo dobrze. Także wyłącz na razie no, normalne podatki wrzuć. Flota tu będzie sobie czekała. Bardzo dobrze. Yy, wiecie, że macie pusty port, nie? Ile wy tutaj zarabiacie? Gówno zarabiacie, ale wystarczy, żeby wam złupić i żebyście nic nie zarabiali. <laughs> Dobra, yy, wychodzimy armią z Paryża. Tu jest minus sześć, tak? Świetnie. Wrzucimy jeden garnizon. Wrzucimy drugi garnizon. Wrzucimy trzeci garnizon, który nie dojdzie. I wrzucimy czwarty garnizon, który mam nadzieję, że też nie dojdzie. Dobra, ale jedną turę możecie się pobuntować. Napraw uniwerek. Mm, wylećcie do portu. Na dwie armie się dropniemy. Wylećcie do portu. Wylećcie do portu. Ty wyciągasz jeszcze tą jedną francuską flotę. Najpierw przerzucimy nasze oddziały, a potem tą flotą po pozgarniamy resztki. Eee, co to jest i co mi tutaj biega? No nie będę się za tobą ganiał, ziomek. Tu znowu Włosi idą. Trzeba Włosów, w, w, Włochów ścigać. Ale jak wejdziemy od południa do Włoszech, to chyba im się yy, odechce patatę na naszych plecach. Tak mi się wydaje. Kurde, boli mnie, że mamy tak mało dochodu, bo nie mogę budować. Nie możemy poznawać budyneczków, jakie możemy tutaj tworzyć. Napraw Francję, bo to zawsze dochód. Tylko może nie tam, gdzie będą plądrować bandyty dzikie. I możemy coś pobudować. Może w stolicy byśmy coś machnęli sensownego. O, town, town, town markecik. Brzmi jak plan. Brzmi jak bardzo dobry plan. Co ja tu jeszcze mogę? Odlewnie dział raczej nie chcemy. Nie chcemy. City Council jak najbardziej. City Council możemy machnąć i skończyły się pieniążki. <laughs> To miejsce słynnej bitwy, jakie wielkie jest. Okej. Śmiesznie, jakby się udało podbić Nowogród, Piotrogród, tym Hindenburgiem. Byłoby bardzo śmieszkowo. E, koniec tury? Koniec tury. Gdzieś jeszcze potrzebujemy dwóch, trzech tur, żeby się dropnąć. Oczywiście Londyn plądrujemy, nie? Ciekawe, ile oni tam mają armię. Właśnie, samolocikiem. Czy ja mogę tam samolotem polecieć do Londynu? Czemu ja tego wcześniej nie zrobiłem?
Co to były? Czy co to za bunty były? Rewolucja wiedeńska jakaś austriacka. Adi Malarz się tam buntuje, bandyta jeden. <laughs> Strajki we Francji, spoko. Mm, Sieżynka zablokowana. Podeszli pod miasto. Okej, okej. Mam nadzieję, że to nie zepsuje naszego zawieszenia broni. Minus jeden do morale jednostek, minus pięć do kosztów utrzymania. To jest ważniejsze. Cały czas mamy ten at peace, at peace, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. No czemu mi blokujesz drogę? Dobra, to z powrotem lecimy na Mińsk. Tu przejdziemy sobie przez rzekę. Cześć, dzień dobry. Dzień dobry. Yy, kilka ruskich armii. Stań sobie tutaj. O kurde. Przechwyciły nas moździerze. Okej, nie ma moździerzy. Konstrukcja U dwadzieścia osiem, yy, podwodny potwór. Nie ma ubotów, nie ma floty ubotowej! Czy to były bunty? Czy wam się stolica buntuje? Czy zaraz się powstanie Republika Austriacka? To by było bardzo nie na miejscu. Czekaj jedną turę. Mm, teraz tak. Jak ten Paryż? Paryż tak średnio zadowolony. Wejdźcie sobie tutaj tymi wszystkimi żbiczkami. On dalej średnio zadowolony. O kurde. No i musimy odwołać naszą inwazję. Ja muszę tutaj jeszcze przez jakiś czas trzymać pełny garnizon. No dobra, no to ta armia musi lecieć. Czyli kolejne kilka tur w plecy. Mm, co to idzie? Ta armia, tak? Się pozbądź ich sportu. A wami spróbujemy pościągać te pojedyncze staki, co tu biegają. Ty stań na, na tym moście, żeby zablokować Włochów, żeby nie przeszli dalej. Ewentualnie zawrócą. A, techy idą? Idą techy. Okej. Możesz zbudować ciebie jak najbardziej. To prawie cały nasz dochód pochłonie. Jakiej to jest infrastruktura? Mamy tego teszka na to koleje? Mamy. Trzeba by to pobudować. Tego mi nie buduj, tego mi nie buduj. Mogę już wyjść? O, zadowoleni płacą podatki, świetnie. Weź tych Brytoli stąd wyrzuć. Mój port! To mi usunęło rekrutację? Ta, usunęło mi rekrutację. Oto bandyty jedne. No i tyle czasu budowałem dwa statki handlowe, wzięli, wpłynęli i zniszczyli, rozumiesz? Brytyjczyk nic innego nie robi, tylko na złość, bo inaczej nie umie. W Paryżu też możesz... Oni nawet z tym są zadowoleni. O kurde. Okej, okej, okej. Opieracie się. Opieracie się naszej pokojowej okupacji. Wy jesteście najtańsi w utrzymaniu, nie? Tak. Zrekrutuj więcej tych żbiczków. Żeby garnizon jakiś trzymać. Jeszcze jednego zrekrutuj. Eee, to zrobiliśmy, to zrobiliśmy, to przesunięte. Eee, znajomy końca tury. Musimy teraz kilka tur przelecieć.
Tu się trochę nieciekawie robi. Mam nadzieję, że Białoruś też się będzie mogła wyzwolić. Dobra, ta kawaleria w następnej turze powinna dotrzeć. Tu może będzie ciekawie. Najgorzej jak on mi oleje i pójdzie sobie na Polskę, wtedy go nie dogonię. Znaczy odda Litwę, ale wiecie. Dobra, skończ turę. A, zapomniałem o samolociku, kurde. O bogowie, bitwa! I to duża bitwa. Nie mogę się wycofać, trzeba to stoczyć. No dobra. To ta bitwa w kolejnym odcinku. Tutaj wam podziękuję za uwagę. Widzimy się, przypominam, o piętnastej, jeszcze osiemnastej. Yy, zaatakowała nas ta armia i z pleców przyjdzie te posiłki. Nawet dobrze, powinniśmy to rozbić. Także co, łapę górę, soczysty komentarz, cześć, trzymajcie się na razie, elo!